Nie chcę się znęcać nad tym filmem, bo grają w nim dobrzy aktorzy tacy jak Maciej Stuhr, Janusz Gajos czy Cezary Pazura. Ale z drugiej strony, co dobrego można powiedzieć o filmie, o postaciach, o jego fabule, jeżeli po zakończeniu seansu w pamięci pozostaje tylko muzyka z tego filmu. A muzyka jest naprawdę fajna. Hip-hopowe piosenki na początku filmu wpadają w ucho, później muzyka jest bardzo dobrze wpasowująca się w klimat dziejących się zdarzeń. Ale wracając do filmu, to szkoda słów. Przez całe półtora godziny nie padł żaden dowcip, który by mnie rozśmieszył. Intryga w tym filmie jest niespójna i mało logiczna, tak że naprawdę trzeba się zastanawiać, po co ktoś nakręcił ten film. Ekologia, niewidzialne drozdy, kasyno, oszustwo, wszystko jest tutaj szyte grubymi nićmi. Film ten oglądałem z nadzieją, że wreszcie doczekam się czegoś ciekawego, ale się nie doczekałem. No tak, zdarza się, gdy kręci się po 25 latach od pierwszej części część drugą, licząc, że jakoś się sprzeda.